Witajcie, jestem dzisiaj z kolegą i moim tatą na łowisku Leśny Zakątek. Tutaj już rodpod rozłożony, tu wędki leżą, czekają na jedna jeszcze na wywózkę i dwie do rzutu. A tutaj już mam przygotowany zestaw z nową łódką zanętową i nowym kołowrotkiem. Mój zestaw obecnie wygląda tak, że jest to zwykły karpiowy zestaw z ledkorem. I na końcu jest kulka rafisz o smaku drobiu. Dobra, więc wywożę. Pierwsza wędka już wywożona po tamte trzciny. Łódką już wróciłem. Takim sposobem zestaw już jest w wodzie. Drugi zestaw tak samo wygląda, niczym się nie różni, tylko tutaj jest Ronnie Rig i przynętą jest pop-up z orzechem tygrysim. To pięknie pracuje, więc spróbujemy na to połowić. I druga wędka teraz, taka sama, mniej więcej na środek płynę. Chyba nie wspominałem, mój miks wygląda w ten sposób. Trzy rodzaje kulek, dwa grube pelety i kukurydza. I zalewa. Dużo dipu. A teraz będę rozrabiał taki pelet do metody, bo będę polował na jesiotra. I trzeci zestaw na jesiotra ze śledziem. Tutaj pod te trzcinki niedaleko pójdzie. I na rodpodzie już wszystkie wędki są zarzucone. Pięknie. I czwarty zestaw sobie o tu postawiłem, tu. O. No i co mówić, klasyczna metoda. Nic nadzwyczajnego. I to też gdzieś przy brzegu. Tak to się prezentuje, wszystkie wędki w wodzie. Teraz czekać na branie. Trochę teraz takim peletem podnęcę zestaw na jesiotra. O. Tyle ziarenek. No i starczy. Jest 8:50. Na razie nic jeszcze nie złowiliśmy. Kolega przerzucił zestaw. Ja na razie jeszcze poczekam. Przerzuciłem tylko tą wędkę na jesiotra. No, bo trzeba poczekać jeszcze trochę. Obecnie przełożę sobie środkową wędkę. Zmieniłem przynętę. I znowu lecimy na środek. Teraz przewożę lewą wędkę na kulkę squid wątroba taką. O. Jest fajnie, słoneczko wyszło. I przewożę wędkę teraz. Lecimy.
Dobra, teraz nic nie brało, więc postanowiłem zrobić taką rzecz, że wędka na jesiotra, która była tu, teraz jest przestawiona tam. I nadal poluję na jesiotra, tylko tutaj to jest teraz method feeder, jest gdzieś tam, z 10 metrów od brzegu, a tam zarzuciłem na jesiotra. Tak to wygląda. Słuchajcie, na tą wędkę teraz było branie. Zaciąłem, miałem, no ryba była spoko bardzo. Ładnie, ładnie walczyła, ale po chwili się spięła. Podejrzewam, że mógł być to albo jakiś fajny karp, albo jesiotr nawet. No szkoda. No, słoneczko wyszło. Pięknie jest. Ciepło. Jeszcze żeby ryby dopisywały. I będzie super. I hop. Dobra. Ta wędka przerzucona. Patrzcie, chciałem przewieźć zestaw. Aha, dlatego nic nie brało. Jeszcze za oko niestety, kurde. Co to ma być? Dobra, no to co? Puszczam to. No. Dobra, teraz zakładam takiego pop-upa małego, orzech tygrysi. Zobaczymy. Dobra, zapakowane wszystko. Dobra, przewieziona wędka i czekamy. Słuchajcie, jest ryba duża. Ta, jest spora ryba na metodę. Idzie coś fajnego. Będzie karpik. Może pierwszy karpik w tym roku. Byłoby super. I idzie fajna rybka. Zimowa. Ale piękne branie. Nie nagrałem brania. Był odjazd. O, o, o. Trzyma się dna, waleczny. Może być fajny. Na metodę, nie na zestaw karpiowy.
Jedyna metoda dzisiaj.
Tak już było na nią branie. <laughs> To co mówiłem, ale się ryba od razu spięła. O i pod wędkami chodzi sobie. Oj, oj, oj. Zaplątała. O kurde. O, dobra. Już nie. Dobra, szykuj się do podbierania. No dawaj.
Przepraszam, że słabo nagrywam, ale teraz nie mam za bardzo czasu, żeby to ustawić wszystko. A ciekawe, jaka rybka idzie. Też może to nie będzie karpik. Ale nie no, walczy jak karp. Ale może być spory. Karp. Jest. Podbieraj. O, ucieka. Czekaj. Czekaj, czekaj, podbieraj. Czekaj. Dobra, dogram jak już będzie. Mamy rybkę w podbieraku. Idziemy na kołyskę. No i proszę, jest taki karpik. No ze 2 kilo, ale fajny. Tak on wygląda. Piękny karpik. Zimowy. Super. Jeszcze go pokażę. Słuchajcie, jest taki karp z 2,5 kilo. W podbieraku wydawał się mniejszy, ale jest sporawy. No, super. Dobra. Wypuszczamy karpika. O tutaj. O, przejdę tu. Dobra, zwracamy wolność karpikowi. Super. Dobra, karp się skusił na taki zestaw z waftersem, pelet. I teraz pokażę wam, gdzie zarzucałem. Dobra. I zarzucałem ten zestaw. Pokażę wam. O tam. No. I tam wziął karpik. Super. Mamy godzinę 11:30 prawie, a teraz dorobię peletu. Idę przerzucić sobie teraz wędkę na jesiotra, ale nie nagrywam dużo, bo nie ma co nagrywać. Po prostu jest cisza. Oprócz tego karpia nie było totalnie nic. Oprócz tej jednej spinki. Już nie wiem, co mam robić. No, kolega sobie przestawił wędkę tam. Ja przerzuciłem karpiówki i nie ma co robić, bo nic nie bierze. No słuchajcie, nic na razie nie bierze. Jest godzina już 13. Jeszcze około 3,5 godziny łowienia mamy. No ale oprócz tego karpia to na razie nic.
Teraz z kolegą daliśmy sobie po jednej wędce na drugi zbiornik, który jest obok. O, tak to wygląda. Jesteśmy na takim półwyspie. O, jest tu fajnie, więc może tutaj tu coś weźmie. Słuchajcie, będę teraz przewoził, teraz przewożę sobie wędkę karpiową lewą. Jest godzina 14:30 prawie. Jeszcze ze 2,5 godziny łowienia. I cały czas próbuję na nowe przynęty, na nowe kulki i w ogóle nowe miejsca. Ale w ogóle nie biorą. Póki co. No ale zobaczymy, może ta wywózka w końcu przyniesie branie na karpiówce. Dobra, wszystko naprężone, już czeka na branie, a tam sobie łódeczka wraca. Słuchajcie na tą wędkę, co przestawiałem. Mamy jakąś rybę. Najprawdopodobniej karpia. Fajnie idzie. Kolega tam poleciał po podbierak, a ja holuję rekina. Fajnie chodzi. Jakby był duży. A nie wiem, czy będzie jakiś zadziwiający. No chodzi fajnie, prawdopodobnie karp. Tak powoli idzie. Ale mocny. Dobra, dogram, jak już będzie przy podbieraku. Słuchajcie, pięknie jeździ. Oj, to może być fajna rybka. Oj, chyba tak. Ojeju, patrzcie to. Nie wiem, czy może czegoś nie podhaczyłem. Jest już przy podbieraku. Zobaczymy zaraz, co to będzie.
No
<laughs> Bardzo przeszła ryba. Nie wiadomo jeszcze, co to jest. Ale walczy jak jesiotr, wam powiem. Najpierw walczyło jak karpik nieduży, a teraz jak jesiotr.
Może być też amur.
Raczej nie. Kolega myśli, że może amur, ale raczej nie. Ojejku.
Jest już blisko. Może się pokaże nareszcie. Nie, znowu jedzie.
Trzyma przy dnie, to może być tylko jedno.
Jesiotr.
No.
Proszę zobaczyć to. <laughs> Super. Super zabawa. Słuchajcie, jesiotr czarny. Ta ciemna odmiana jesiotra. Pięknie. Już jesiotrów 11 złowiłem w życiu, ale na kanale jeszcze żadnego nie pokazałem. To będzie pierwszy pokazany na kanale. Jeździ jak nie wiem co.
Ile już 5 minut?
No już z 5 minut z nim walczę. Ostro.
No kurczę.
Dobra, dawaj. Czekaj, nie, nie, nie. Czekaj, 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 już. Dobra. Mamy jesiotra. Super. Dobra, mamy jesiotra. Tata poleciał po kołyskę. Będzie zaraz prezentacja. Jesiotra mamy już w kołysce. No, to taki zbój. Piękny. Patrzcie. O taki jesiotr. Wziął nam małego dumbbellsika. O, porób mi parę zdjęć podczas nagrania. O, się wierzga bardzo. Jeszcze raz. O. Dobra. I lecimy z tym zbójem do wody. Pójdę z nim o tu. O, ale pięknie. Pięknie popłynął. No to tak jak widzieliście, był jesiotr. Bardzo ładny. I teraz idę sobie znowu ponownie zarzucić tam wędkę. Dobra, zarzuciłem ponownie i znowu czekamy na takie akcje jak tamta. Dobra, i przyszedł czas na wieczorne wywożenie. Już słońce zachodzi. Wywiozę sobie gdzieś tam. I to już chyba ostatnia wywózka tego dnia niestety. Dobra, już wędeczki pięknie stoją przy zachodzie słońca. Jest wieczór, więc dobra pora. Może coś nareszcie weźmie.
Zobaczcie, tutaj są takie trzcinki. Tam jest moje stanowisko. Ja tutaj od tych trzcinek tak z 7 metrów na oko od tych trzcinek wywożę. I teraz przyszedłem sobie podnęcić trochę. O, tutaj. Dobra. Dobra, tyle miksu zostało. Już podnęciłem. I wracamy do stanowiska. I w ogóle nadal tam o, mamy wędki jeszcze te dwie. I jak będzie jakaś rola, to będziemy musieli biec. Więc szybko wracamy. No słuchajcie, jest już ciemno. Mój kolega się zwinął. Jeszcze wędki są w wodzie, ale raczej nic już nie weźmie. Już ciemno. Już kołyska się suszy. Zaraz jedziemy. Dobra, zapaliliśmy sobie światło. Już jedną wędkę zwinąłem, zaraz ją składam i wyjmuję wszystkie po kolei. I idziemy do domu. Dobra, sprzęt zwinięty. Tata pojechał już z jednym wózkiem. Już jest totalnie ciemno. Na nagraniu już nic, no widzę, że już nic nie widać na nagraniu. No. Także podsumowując dzisiejszy dzień, to złapałem karpia pierwszego w tym roku i jesiotra fajnego. Bardzo. No. Więc było fajnie. Ja się już z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć.